Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w schronie przeciwatomowym, czyli w kolejnym odcinku z gry Fallout Shelter. Kończymy tydzień dziewiąty, zaczynamy tydzień dziesiąty. Dokładnie tak. Dzisiaj mamy do otworzenia cztery skrzyneczki, dwie klatki dla zwierząt oraz dwa lunchboxy. Tutaj już mieli problemy, ale szybko się z nimi rozprawili. No dobra, bierzemy się za te skrzyneczki. Zobaczmy, co w nich wypadnie. Może najpierw otworzymy sobie te klatki. Jakiś kot. Co to może być? jeden i dwadzieścia pięć razy Wasteland Return Speed. Cynics. To może być świetne. To jest świetne zwierzę. Kolejny Phoenix? Wow, dwa Phoenixy. Zajebiście. No dobra, bierzemy się za lunchboxy. To co zwykle, alarm clock, water, kapsle, no i kolejny gość, który ma dużo strange'a, dużo percepcji, no i dużo lucka. Świetny na wyprawę, jak widać. No dobra, bierzemy się za kolejną skrzyneczkę, kolejny lunchbox, broń, kapsle, yarn, no i Nuka-Cola, cztery razy, świetnie. No i kolejny gość, Ryan Ducan. No dobra, on ma tutaj dużą percepcję, średni luck, no i nie wiadomo, co tam ma jeszcze. Czy to może być endurance? Chyba tak. No dobra, mamy dwóch gości nowych. E, ciebie przeniesiemy teraz do endurance, czy tam do agility. Ciebie też przeniesiemy do agility. Dokładnie tak. Ciebie wyślemy na Strange. Nie no, na Endurance chyba. Tak. Na Endurance. Tutaj trzeba ulepszyć pokoje. To znaczy kupić pokój. Living room. O, tutaj potrzeba windy. Jak sami widzicie. Living quarters. No i mamy miejsce teraz. Eee, ciebie wyślemy do Strange, żebyś się ulepszał.
Ty co? Ty pójdziesz na percepcję. No i tyle. Okej. Mm, co tutaj jeszcze mam zrobić? O Jezus, musisz wracać. dwudziesty trzeci poziom. Dwie recepty. No i jakieś tam ubrania. Słabo to wygląda niestety. No ale cóż, bywa. Okej, bierzemy się za kolejną misję. Jest to Man of on Seconds. Look for Coach in Vault czterysta dwadzieścia osiem. We found a note from someone named Coach who claims he has Ricky Robinson's jersey. Maybe he's hiding out in the ruins of Vault czterysta dwadzieścia osiem. Wysłałem tutaj dwóch ludzi, najlepszych ludzi. Ten ma kota oczywiście, ta nic nie ma. I ona jest na trzydziestym trzecim poziomie. No dobra, bierzemy się za tą misję. Zobaczmy, co w tej misji będzie. Może coś ciekawego. Aha, do wygrania w tej misji jest lunchbox. Tak więc powinno być zajebiście. To jest akurat krypta. To nie jest taki, wiecie, budynek. No dobra, wchodzimy. Coś ciekawego? To ma Hardened Combat Shotgun, a ta ma Ledge Blazer zdobyty w poprzednim odcinku. Dobra, mamy tutaj rzeczy do zdobycia w tym pokoju. Ciekawe jakie. Ładnie. Wow! Rzadki uniform. No dobra. Czy tam outfit? Lecimy dalej. No tutaj mamy gości. Akurat Raidersów. No ta nieźle tutaj zabija. Jedna zajebana, drugi też. Ach, blisko, blisko. O, trzykrotny damage może być. Coś ciekawego mają? A, słaba rzecz. No co jest? Okej. Idziemy na dół. Idziemy na dół.
Coś tutaj mówią. Aha, tylko tyle, okej. O. Jakiś tam pistol. Idziemy dalej. Raidersi kolejni. Ładnie, brawo. No tutaj może być niedobrze, jeśli tutaj rzuci mołotowa, czy tam jakiś tam granat. Bo ci mogą, wiecie, rzucić te granaty, no właśnie. I o tym myślałem. Teraz bierz się za tego. Ładnie, brawo. Kapsle. Recepta na jakiś tam pokój. Idziemy dalej. Kolejni raidersi. Tym razem dwóch raidersów. Tutaj jest spoko. Dawać ich. Ten też ma, ten też ma shotguna. No dobra. No, mogłem nie klikać, ale cóż. Kolejna recepta na pokój. No dobra, idziemy dalej. Idziemy na sam dół. Okej, spoko. Pięknie, pięciokrotny damage. Świetnie. No tutaj z łatwością poradziliśmy sobie. Jest tutaj nie ma nic. Dobra, idziemy dalej. Nic ciekawego. Jak widać. Radawaye. Spoko. Ty się ulecz, idź dalej. Tutaj też nic ciekawego, ale mamy za to kałach. No dobra. Idziemy dalej. O, tutaj nic nie ma. To idziemy tutaj. Skoro nic tutaj ciekawego nie ma, no to idziemy tutaj na dół. Cały czas.
Kolejne szczury. No dobra. Jeden jest troszeczkę taki, wiecie, ulepszony. A dwa takie słabe. Zwierzęta. Szczury, sorry. Ach, tak blisko. No ale dobra. Niech im tam będzie. No Coca-Cola, zajebiście. Coś jeszcze? Wszystko. Idziemy dalej. Kolejne szczury? Nie, radio skorpiony, niedobrze. Musisz się uleczyć. Pięknie, pięciokrotny damage. Pierwszy radio skorpion zajebany. Bierzcie się za następne radio skorpiony. Okej. Ładnie. Zajebany radio skorpion. Ach, tak blisko. No ale nic się nie dzieje. Złego. Nic to nie, nie ma na pewno? No to bierzemy się za ridersów, tak? No bo cóż. Tutaj mamy coś ciekawego. W tej szafce. Zajebie go? Zajebie, dobra. Jeszcze jeden nam został. Brawo. No i kolejny kałach, świetnie. Radio skorpiony kolejne, no dobra. No i mamy percepcję. Trzykrotny damage, ale niestety nic to nie dało. Trzeba tak, wiecie, mocniej ich walnąć, tak? Ach, dwa razy, no dobra. Ale... Steampaki, nice. Idziemy do przodu. A coś tutaj mamy. Idź tu, idźcie tutaj. Dobra. Raidersi, okej.
Ten gość ze shotguna wali tam, wiecie, nieźle. Ta też zresztą, mimo tego, iż e, ma miniguna, to i tak jest dobrze, nie? Kolejny uniform rzadki. Idziemy dalej. Idziemy na dół. Średnia wielkość pokoju, ok. No i mamy lunchbox w końcu. Rzadki uniform. Kapsle. Idziemy dalej. Coś jeszcze mamy tutaj? Radioskorpiony, ok. Trzy radioskorpiony. Trzykrotny damage. No dobra. Leczcie się. Ciekawe, ile, ile minut nagrywam ten odcinek. Bo coś tutaj długo schodzi. Dobra, pięciokrotny damage, zajebiście. Zajebani. Rzadki rupieć. No i mamy level up. Świetnie, brawo. Idziecie do przodu. Coś tutaj mamy ciekawego? Nic? Nic. No dobra, no to wychodzimy stąd jak najszybciej. Czy coś opuściłem? Nie. Dobra, idziemy. Wychodzimy stąd. Lunchbox. Jakieś tam fragmenty do pokoi. No i tyle. Wychodzimy. Nuka-Colę. No i ponad trzy i pół kapsli. Świetnie. Okej. No to w takim razie zaraz wracam, jak dotrą na to miejsce. Jak dotrą do mojej krypty. Jeśli dotrą, to ja otworzę sobie lunchboxa. Zaraz wracam. Okej, moi drodzy. Moi ludzie dotarli już na miejsce. Eee, wiecie co? Sprzedamy sobie to, bo to jest nam niepotrzebne do niczego. To, no i tyle. Collect.
Collect. Zajebiście. No i collect. Ładnie. Close. No i mamy skrzynkę do otwarcia. Ostatnią w dzisiejszym odcinku. Nuka-Cola, zajebiście, cztery razy, świetnie. Kapsle i... Legendarny rupieć, ok. Charyzma plus cztery, business suit, ok. No i kapsle, pięćset. Okej, no to w takim razie zakończę tutaj odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka. Na razie, cześć! Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!